Dzień dobry, jest poniedziałek, 15 czerwca. Rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim TMS Brokers. Zgodnie z tradycją rozpoczynamy od kartki z kalendarza, która dziś jest dość okazała jak na poniedziałek. Warto zwrócić uwagę na odczyt, który miał miejsce o godzinie 9:30, czyli stopę bezrobocia ze Szwecji. Okazała się ona wyższa od konsensusu, co doprowadziło do osłabienia korony szwedzkiej. Jest to dość zaskakujący odczyt, ponieważ w poprzednim tygodniu otrzymywaliśmy bardzo dobre dane ze szwedzkiej gospodarki. O godzinie 14 poznamy inflację z Polski. Naszym zdaniem wskaże ona na odbicie od poziomu minus 1,1% w kwietniu, ponieważ maj był bardzo chłodny, co przełożyło się na wysokie ceny warzyw i owoców. O godzinie 14:30 poznamy pierwszy z regionalnych wskaźników koniunktury w Stanach Zjednoczonych za czerwiec, czyli New York Empire State. Według konsensusu ma on wzrosnąć z poziomu około 3 punktów do 5 punktów. Następnie o godzinie 15 swoje publiczne wystąpienie będzie miał prezes Europejskiego Banku Centralnego Mario Draghi. Prawdopodobnie odniesie się on do dużej siły euro w ostatnim czasie, jednak warto mieć w pamięci ostatnią konferencję po posiedzeniu ECB, kiedy to pomimo już tak dość silnej wspólnej waluty Mario Draghi w jakiś zdecydowany sposób nie osłabił euro. O godzinie 15:15, czyli 15 minut po wystąpieniu Mario Draghiego, na rynek napłyną dane o produkcji przemysłowej w Stanach Zjednoczonych. Jest to zdecydowanie najważniejsza dzisiejsza publikacja. Jeżeli wskazałaby ona na odbicie produkcji przemysłowej w maju, to należy liczyć się z dość silnym umocnieniem dolara amerykańskiego. Przejdźmy do wykresów. Na początek euro-dolar, który porusza się w takim spadkowym kanale. Obecnie znajdujemy się dość blisko jego górnej bandy. Jeżeli doszłoby do wybicia tej górnej bandy, to należy liczyć się ze zwyżkami w okolice strefy 1,1350, 1,1370. W przeciwnym wypadku możliwe jest zejście do dolnej bandy kanału, czyli do istotnego wsparcia w okolicach poziomu 1,1075. Kolejny wykres to wykres ceny dziesięcioletnich niemieckich obligacji rządowych. Jest to piątkowy wykres dnia.
Poruszają się one, cena porusza się zgodnie ze wzrostową linią trendu. Doszło do wybicia ważnego oporu w okolicach poziomu 151. Co prawda mieliśmy do czynienia dzisiaj rano z korektą, ale to ze względu na bardzo szybkie dotarcie w okolice 50% zniesienia czerwcowych zniżek. Jeżeli dojdzie do ponownego testu tego oporu, to należy liczyć się z jego wybiciem i naszym zdaniem dotarcie w okolice poziomu 152,65 jest jak najbardziej możliwe. Kolejne wykresy to na początek indeks DAX, który dziś po doniesieniach o braku porozumienia w sprawie Grecji otworzył się silną spadkową luką. Dodatkowo doszło jeszcze do zniżek po tej luce, jednak obecnie spadki te są znoszone i notowania zmierzają w okolice właśnie tej luki. Warto jednak zauważyć, że górne ograniczenie tej luki zbiega się z 38,2% zniesieniem Fibonacciego spadków, które miały miejsce w czwartek, piątek, a zakończyły się dziś nad ranem minimum dzisiejszym. Jeżeli doszłoby do wybicia tego oporu, to należy liczyć się ze silnymi zwyżkami, ponieważ połączenie zniesienia Fibonacciego i górnego ograniczenia luki jest bardzo silnym oporem. Należałoby wtedy zakładać nawet zwyżki w okolice 11 450 punktów. Naszym zdaniem bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest jednak spadkowy i dotarcie w okolice 10 850 punktów. I na koniec miedź, która po silnych zwyżkach zapoczątkowanych w styczniu, a zakończonych w połowie maja, znosi je, zniosła już ponad 60%, niemalże 61,8% tych zwyżek. Naszym zdaniem możliwe jest krótkoterminowe odbicie, ponieważ rynek jest już dość wyprzedany, jednak w średnim terminie pozostajemy negatywnie nastawieni do miedzi i zakładamy, że zniżki mogą dotrzeć nawet w okolice 245 centów za funt. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania portalu nonstoptms.pl.